Jeśli chcesz naprawdę zapanować nad kobiecą sztuką uwodzenia i dowiedzieć się, jak sprawić, by kobieta była tobą obsesyjnie zainteresowana, to trafiłeś w idealne miejsce. Dziś pokażę ci trzy potężne przezwiska, które staną się twoim asem w grze podboju. Te przezwiska do zdobywania kobiet to nie tylko słodkie słówka, to prawdziwe emocjonalne wyzwalacze, które pobudzają pożądanie, sprawiają, że myśli o tobie non-stop i stawiają cię na szczycie języka uwodzenia. Dzięki tym technikom uwodzenia i frazom, które naprawdę działają, nauczysz się przyciągać kobietę naturalnie, używając psychologii atrakcyjności i mocy werbalnego uwodzenia. Zero pustych gadek. Tutaj jest inteligentna gra. Taki rodzaj rzeczy, który sprawia, że ona wariuje, a ty nie wyglądasz na desperata. Więc zwróć uwagę na te trzy przezwiska, które sprawiają, że kobiety szaleją. I odkryj, jak zdobywać słowami i postawą, sprawiając, że się w tobie zakochają i uzależnią od twojej obecności. Zdominujmy tę grę uwodzenia razem. Przezwisko jeden. Mój ulubiony wyzwanie. Stary, kiedy mówisz kobiecie mój ulubiony wyzwanie, mówisz o wiele więcej niż się wydaje. Pokazujesz, że ona nie jest dla ciebie zwyczajna, że jest tą kobietą, która ciekawi cię, która miesza ci w głowie w dobry sposób. Wiesz, ten jej skomplikowany sposób bycia, pełen szczegółów, sekretów. No właśnie, kobiety kochają, gdy facet chce odkryć to wszystko, gdy nie jest ona tylko kolejną w tłumie. To sprawia, że czuje się wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju, jak tajemnica, którą tylko ty możesz rozwiązać. To budzi w niej silny instynkt, chęć bycia zdobywaną na swój sposób, z wyzwaniami, z emocjami. I uwierz, to uzależnia. Im bardziej pokazujesz, że ona cię wyzywa i że ci się to podoba, tym bardziej będzie chciała być blisko, pokazać się i być tą, której nikt inny nie rozumie, tylko ty. I ta świadomość, że jest ulubionym wyzwaniem, sprawia, że czuje się jednocześnie potężna i pożądana. Więc powiedz to z pewnym siebie tonem, z chytrym uśmiechem i zostaw ją z myślą, że zawsze chce więcej. Przezwisko dwa. Moja dobra zagłada. Kochanie, to przezwisko to taki nowoczesny klasyk, który nigdy nie wychodzi z mody, bo ma w sobie dużo uroku i emocji w sam raz. Gdy mówisz kobiecie moja dobra zagłada, nie mówisz tylko, że jest piękna czy atrakcyjna. Mówisz, że ona wywraca ci świat do góry nogami w sposób, który lubisz, który ci służy. Wiesz, to takie uczucie, które sprawia, że tracisz kontrolę, ale wybierasz to. Nie dlatego, że jesteś słaby czy zagubiony, ale dlatego, że chcesz tam być i czuć to wszystko.
To właśnie to przekazuje to przezwisko. Ona zrozumie, że ma nad tobą ogromną władzę, że potrafi cię zdobyć nie tylko ciałem, ale energią, vibem, tym, jaką jest osobą. I co najważniejsze, nie klęczysz u jej stóp, nie wyglądasz na słabego czy zależnego. Pokazujesz, że to twój wybór, że jesteś silny i pewny siebie, ale potrafisz też się dać ponieść, gdy pojawia się odpowiednia osoba. To sprawia, że ona czuje się potężna, kontroluje sytuację, a jednocześnie wyjątkowa, bo wie, że nie jesteś byle kim. Jesteś facetem, który wie, czego chce i nie poddaje się łatwo. Uwierz mi, ten balans między pożądaniem a samokontrolą to przepis na to, by każda kobieta była od ciebie uzależniona. Więc kiedy to mówisz, użyj pewnego spojrzenia, niskiego głosu, prawie jak sekret między wami i tego chytrego uśmiechu, który mówi: wiesz, że mnie doprowadzasz do szału, prawda? Wtedy na pewno poczuje się pożądana, potężna i będzie chciała być blisko, by utrzymać tę moc nad tobą. Przezwisko trzy. Moje ulubione zamieszanie. Patrz, to przezwisko miesza humor z emocjonalnym połączeniem, które trafia prosto w jej serce, rozumiesz? Bo, umówmy się, prawie każda kobieta uważa się za trochę skomplikowaną, pełną wzlotów i upadków, niezdecydowaną, trochę szaloną. I ona o tym wie. Gdy mówisz, jesteś moim ulubionym zamieszaniem. Już nawet nie próbuję rozumieć. Po prostu czuję. Wysyłasz wiadomość, że nie próbujesz rozwiązać każdego jej tajemniczego dramatu czy zmiany nastroju. Po prostu akceptujesz to z lekkością jako część tego, co ją czyni wyjątkową i niepowtarzalną. I kochanie, to jest mega potężne. Pokazywać, że akceptujesz ją taką, jaka jest, bez próby zmieniania czy oceniania, sprawia, że czuje się bezpieczna, komfortowa i jeszcze bardziej przywiązana do ciebie. To jak powiedzenie: jestem tu, mimo że czasem jest bałagan, bo naprawdę cię lubię. To tworzy silną więź emocjonalną, która sprawia, że chce być zawsze blisko, bo jesteś facetem, który nie ucieka od zamieszania, ale je docenia. Widzi w nim piękno i urok. Więc użyj tego przezwiska z lekkim, trochę figlarnym uśmiechem, jak wiem, że jesteś chaosem, ale to mój ulubiony chaos. A zobaczysz, jak ona się rozpuści, poczuje wyjątkowo i będzie jeszcze bardziej związana z tobą.
Przezwisko. Cztery. Mój spokój w formie problemu. Stary, to przezwisko to czysta magia. Kiedy nazywasz ją moim spokojem w formie problemu, mówisz coś szalonego, a jednocześnie prawdziwego. Że wyprowadza cię ze strefy komfortu, miesza ci w głowie i wywołuje ten przyjemny chaos w twoim życiu, ale jednocześnie jest twoim spokojem, miejscem, gdzie twoje serce znajduje ukojenie pośród całego tego szaleństwa. Ta mieszanka sprzeczności porusza jej emocje głęboko, bo sprawia, że czuje się intensywna i wyjątkowa, a jednocześnie delikatna i jedyna w swoim rodzaju. To tak, jakbyś mówił, jesteś huraganem, który mnie przyciąga, ale też schronieniem, które mnie uspokaja. To aktywuje jej romantyczną i sentymentalną stronę i wiesz co? Będzie o tym pamiętać za każdym razem, gdy będzie leżeć, patrzeć w sufit i myśleć o tobie. To przezwisko pełne znaczenia, takie, które zostaje w głowie, wiesz? Więc wypowiedz je z lekkim, poważnym, ale zakochanym tonem i daj jej znać, że mimo wszystkich szaleństw to ona przynosi równowagę do twojego życia. Oszaleję. Przezwisko pięć. Moje uwiedzenie. Wiesz, moje uwiedzenie to przezwisko, które porusza pożądanie, ale bez utraty klasy. Rozumiesz? Kiedy mówisz jej to, to tak jakbyś mówił, że ma na ciebie magnetyczną moc, że sprawia, iż tracisz kontrolę, jak magnes, któremu próbujesz się oprzeć. Ale nie możesz. Ale uwaga. Nie rzucaj tym przezwiskiem na lewo i prawo. Dobrze? Musi być odpowiedni moment, kiedy jest zrelaksowana, pewna siebie, w dobrym klimacie. Wtedy patrz jej w oczy. Uśmiechnij się chytrze i powiedz: jesteś moim uwiedzeniem. Próbuję się oprzeć, ale nie mogę. Gotowe, stary, to pewny sukces. Poczuję, że jest nieodparta i że wywiera na tobie specjalny wpływ, bez tego, żebyś wyglądał na zdesperowanego czy zagubionego. To delikatna równowaga, a kto ją opanuje, zostaje w jej głowie jak wpadająca w ucho melodia. Jeśli chcesz naprawdę opanować kobiecą sztukę uwodzenia i zrozumieć, jak sprawić, by kobieta była obsesyjnie zainteresowana, teraz już znasz drogę. Te trzy potężne przezwiska będą twoim asem w grze o podbój serca. Pamiętaj, te przezwiska do zdobywania kobiet to nie tylko słodkie słowa, to emocjonalne wyzwalacze, które aktywują pożądanie i sprawiają, że myśli o tobie cały czas, zawsze stawiając cię na prowadzeniu w języku uwodzenia.
Z tymi technikami i frazami, które naprawdę działają, nauczysz się, jak przyciągać kobietę naturalnie, wykorzystując psychologię atrakcyjności i moc werbalnego uwodzenia. Zero ściemy. Tu jest mądre zdobywanie. Coś, co sprawia, że ona szaleje, a ty nie wyglądasz na desperata. Więc chodź, wprowadź to wszystko w życie, zdobywaj ją słowami i postawą, sprawiaj, że zakocha się i uzależni od twojej obecności. Chodź ze mną, razem opanujemy tę grę uwodzenia.